Rozmawiamy z wójtem Iwkowej Bogusławem Kamińskim. Panie wójcie, dwa tysiące jedenasty za nami. To był dobry rok dla gminy Iwkowa?
Tak, zdecydowanie w tym roku ubiegłym już udało się nam wiele inwestycji zrealizować. Część jeszcze realizujemy, te, które są w większym znaczeniu, większe budowlane to realizujemy, natomiast te mniejsze są zakończone. I zdecydowanie można powiedzieć, że pomimo tego, że to był rok powyborczy dla samorządów, to tych zadań, inwestycji udało się dużo zrobić, dużo wykonać i jesteśmy zadowoleni.
Jakie inwestycje udało się zrealizować w roku dwa tysiące jedenastym?
Przede wszystkim to budowa sali gimnastycznej, która już jest na ukończeniu. Udało się dzięki temu, że uzyskaliśmy środki z, Mał- z Małopolskiego Programu Rozwoju, Rozwoju Regionalnego. Następnie realizujemy odnowę Ochotniczej Straży Pożarnej, budynku remizy Ochotniczej Straży Pożarnej Wojakowej. Dodatkowo chodniki w Porąbce Iwkowskiej, w Iwkowej, trzy odcinki. Następnie udało się nam docieplić dach w szkole podstawowej w Nagórzu. Kolejnym zadaniem, które zrealizowaliśmy, to był remont kotłowni w szkole podstawowej w Nagórzu. Ponadto pierwszy etap remontu budynku Ośrodka Zdrowia w Iwkowej, dzięki któremu będzie mogła być otwarta przychodnia, punkt rehabilitacji. I w tej chwili jesteśmy na etapie drugiego, realizacji drugiego etapu remontu Ośrodka Zdrowia w Iwkowej.
Przed nami rok dwa tysiące dwunasty. Z tego co wiem, za kilka, dokładnie kilkanaście dni Rada Gminy Iwkowa przyjmie budżet na ten rok. Co się w nim znalazło? To budżet kryzysowy czy raczej prorozwojowy?
Generalnie w tym budżecie nie widzimy kryzysu, z tego względu, że mamy już podpisane umowy z funduszami zewnętrznymi, ze środków zarówno krajowych, jak i europejskich, więc dalej będziemy kontynuować remonty związane z oświatą, czyli salę gimnastyczną, jak również związane z bezpieczeństwem, czyli remont remizy wojakowej. Rozpoczniemy remont remizy w Porąbce Iwkowskiej. To wszystko jest z programu Odnowa Wsi. Kolejnym zadaniem, które będziemy realizować z tego zakresu i z tego programu, również Odnowa Wsi w, pro, w ramach programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, to będzie remont budynku Urzędu Gminy w Iwkowej o część przeznaczoną dla Ośrodka Kultury. Chodzi o nadbudowę budynku, w którym się znajdujemy, docieplenie go, przygotowanie i Zamontowanie windy dla niepełnosprawnych, ocieplenie i zrobienie elewacji. Niewątpliwie ta inwestycja przyczyni się do poprawy estetyki w centrum wsi Iwkowa. Ponadto planujemy realizować inwestycje związane z budową dróg. Tych dróg jest ciągle dużo i ciągle mało. To znaczy ciągle mało, bo powstają nowe i trzeba je, trzeba je budować. Natomiast dużo dlatego, że co rok remontujemy i dalej, dalej trzeba.
Skoro mówimy o drogach, zima jest łaskawa dla samorządu gminy Iwkowa. Ukształtowanie terenu górzyste sprawia, że tutaj poruszanie się w zimie pojazdami nie bywa łatwe.
Myślę, że nie tylko dla gminy Iwkowa, generalnie dla nas, dla Polaków, przynajmniej dla tej części Europy, zima jest na razie łaskawa i dobrze, dzięki temu zaoszczędzimy pieniądze, a jak zaoszczędzimy na odśnieżaniu, będziemy mieć na budowę i remonty w następnym roku. Rzeczywiście w naszym warunkach, które posiadamy, w warunkach geograficznych, jakie mamy, to poruszanie się zimą jest dosyć utrudnione, można powiedzieć mocno utrudnione. Trzeba powiedzieć, że mieszkańcy sobie dobrze z tym radzą. Przede wszystkim już są możliwości zakupu samochodów na wszystkie koła, z napędem na wszystkie koła i takich samochodów po gminie dużo już jeździ. I ci, którzy mieszkają w trudniejszych warunkach, to się zaopatrują w takie samochody. Oczywiście łańcuchy to są rzeczą podstawową, opony zimowe to już bez tego się nie da, nie da nic zrobić. No i oczywiście my jako samorząd staramy się im pomóc, mieszkańcom, czyli odśnieżanie plus posypka tam, gdzie jest to możliwe.
O tym, że gmina Iwkowa ma walory turystyczne, wiadomo nie od dzisiaj. Czy wykorzystuje je w pełni? Czy pod tym względem ma pan jeszcze jakieś pomysły na ożywienie ruchu turystycznego w Iwkowej i okolicy?
Oczywiście z tego, co robiliśmy analizy, z tego, co obserwujemy, gmina Iwkowa ma duży potencjał turystyczny. Oczywiście zawsze może być lepiej. Można powiedzieć, że to, co dzisiaj jest, czyli te obiekty, które funkcjonują na terenie gminy, już są takim dobrym początkiem na rozwój turystyki w naszej gminie. Są obiekty, które są znane w całej Polsce. No to chciałbym wymienić przede wszystkim bazówkę Biały Jeleń, która słynie z promocji naszej gminy i jest znana szeroko i daleko. Są też inne obiekty, które, które również świadczą usługi turystyczne. Dużo jest gospodarstw agroturystycznych, więc bazę już mamy. Natomiast trzeba powiedzieć tak, że to jeszcze jest za mało w stosunku do tego, co byśmy oczekiwali. W najbliższym czasie są planowane spotkania z przedsiębiorcami, żeby im zwrócić uwagę na możliwość inwestowania w obszarze turystyki. I mam nadzieję, że po tych spotkaniach będą efekty już takie namacalne. Oprócz tego jeszcze prowadzę rozmowy w sprawie partnerstwa publiczno-prywatnego. Dzięki temu myślę, że powstanie kolejny obiekt, czy powstaną kolejne obiekty, które będą służyły rozwojowi turystyki i będą też tworzyły nowe miejsca pracy. Z tego względu, że tak naprawdę dla Iwkowej, dla gminy Iwkowa nie ma innej alternatywy. Nie mamy gruntów przy jakiejś trasie, ważnej trasie międzynarodowej, krajowej, czy nawet wojewódzkiej. Nie mamy terenów płaskich, żeby można było jakieś, jakąś produkcję, czy nawet większe hale, czy hale magazynowe umiejscowić. W związku z tym, no niestety, ale no niestety, może bardzo dobrze. Jesteśmy skazani na turystykę, chociaż wiemy, że to jest trudny temat i mamy dużą konkurencję, bo przecież jesteśmy bezpośrednio tutaj w, w, położeni w terenie Sądecczyzny, która ma duże walory turystyczne, ale licząc na to, że jesteśmy pierwsi przed Sądecczyzną, że to się nam uda i że będą w przyszłości i te obiekty, i miejsca pracy, i atrakcyjność gminy Iwkowa będzie coraz większa.
Mówi pan o partnerstwie publiczno-prywatnym. Czy coś więcej na temat tych pomysłów, inicjatyw, rozmów, o których pan wspomniał, możemy się dowiedzieć?
Jeszcze za wcześnie, z tego względu, że to jest jakby przymiarka do, do tego partnerstwa. Trzeba powiedzieć, że kapitał, coraz większy kapitał jest w rękach prywatnych. To, to widzimy, czujemy. Wiemy, że samorządy mają coraz więcej trudności z płynnością finansową. W związku z tym wydaje się, że, że kierunek partnerstwa publiczno-prywatnego jest dobrym kierunkiem i, i to bierzemy pod uwagę. W związku z tym są prowadzone te, te rozmowy i myślę, że no za wcześnie, żeby mówić o szczegółach, natomiast mam nadzieję, że efekty będą widoczne.